Hej, to znowu ja. Pokażę Wam, co się stało po 24 godzinach z tą tabletką Tecfidera na spowolnienie stwardnienia rozsianego. Te tabletki były mojej żony, raczej są tabletki mojej żony, ale już ich nie bierze, bo po prostu dostała kolejnych rzutów i przestały działać. I zmienione tabletki zostały na Ocrevus w kroplówce. To jest dawkowanie w kroplówce raz na pół roku, raz na 6 miesięcy. A tak wygląda po 24 godzinach tabletka w środku. 24 godziny. Praktycznie nic się nie stało. Jakichkolwiek pytań, proszę pisać.